Dzień dobry, tu znowu ja, a dziś zaprezentuję Wam kolejną figurkę LEGO Minifigures z serii 15. Zapraszam do oglądania. Oto jest opakowanie od naszej figurki. Mamy tutaj pokazane 9 figurek, 4 na przodzie, oj, 4 na przodzie i 5 na tyle. Logo LEGO, logo Minifigures, informacja, że jest to seria 15, przedział wiekowy 5+ i numer no jakby tego zestawiku, jeśli to tak można nazwać, 51011. Informacja, że jedna minifigurka w środku, kod kreskowy, informacja, że minifigurka została wyprodukowana w Chinach, też informacja, że seria 15 i parę jakichś jeszcze informacji. Dobrze, teraz zajmiemy się instrukcją. Oczywiście to nie jest żadna instrukcja, tylko spis minifigurek. Mamy farmera, astronautę, rycerza, inwalidę, Indiankę z dzieckiem, jakiegoś rycerza, wojownika, fauna, panią Hycel albo jakąś strażniczkę, nie wiem, ale fajna figurka. Faceta, no po prostu woźnego, baletnicę, jakiegoś robota, nawet fajna figurka też. Taką figurkę, też bardzo fajna. Rekin. Jeśli chcecie, to możecie ją zobaczyć, bo nagrałem już film o rekinie i królowej, więc zapraszam do oglądania, tam zobaczycie, poszukajcie. Tutaj jeszcze mamy wrestlingowca z pucharem oraz włamywaczkę z harpunem i diamentem. Na tyle mamy tutaj kod, by naszą figurkę odblokować w grze. Tutaj mamy właśnie adres gry, gdzie możemy ją chyba pobrać. Tutaj informacje, jak złożyć trzy figurki, czyli królową, tego wojownika takiego złotego i tego robota, ponieważ to są figurki takie cięższe do złożenia. A więc tak to wygląda. Teraz zajmiemy się oczywiście naszą figurką. A oto i nasza figurka. Jest to pani Hycel. Figurką zajmiemy się zaraz z bliska. Jeszcze najpierw pokażę, co jest oprócz właśnie figurki. Podstawka pod minifigurkę. Bardzo ładna zresztą.
Jest ona w każdej od pierwszej serii aż po tą, taka sama, bo po co zmieniać, skoro jest bardzo dobra. Skunksa. Jest to pierwszy skunks w Lego. Tutaj jest pusty ten ogon, ale to nie zmienia faktu, że skunks wygląda bardzo ładnie. Jest to oczywiście małe zwierzątko, lecz bardzo, bardzo ładne. Oraz jeszcze takie akcesorie, czyli taką siatkę na zwierzęta. No tu nasz skunks może być złapany, lecz tylko ogon właściwie. No chyba że drugą stroną. Więc fajnie, oj, przepraszam, ostrość. Dobra, fajnie się to prezentuje. Odłożymy to sobie tutaj i zajmiemy się całą panią Hycal. Tutaj mamy włoski koloru ciemnobrązowego z kitkiem. Mina jest taka obrzydzona trochę, tak. Lecz wygląda bardzo fajnie. Minifigurka ma dwie twarzyczki, druga jest taka uśmiechnięta, lecz uważam, że jest o wiele gorsza. Nawet mi się nie podoba za bardzo. Jest taka trochę otępiała. <laughs> Ta jest taka fajna. Nasza minifigurka ma taką zieloną koszulę. Tutaj ma odznakę. Bardzo fajnie, tam jest nadruk zwierzęcia. Tutaj ma <laughs> krótkofalówkę. Tutaj ma dwie kieszenie. Jakiś tutaj kolejna odznaka, lecz tym razem bez nadruku, a szkoda, ponieważ wiemy, że Lego może naprawdę fajne nadruki małe robić i widoczne. Tutaj pasek z klamrą złotą. Znów ta odznaka. Tym razem już ma to zwierzę źrenicę. Na tyle nie ma nadruków. Bardzo fajne nadruki na rączkach właśnie, z tymi krótkimi rękawkami. Jest to bardzo fajne. Spodenki to są takie beżowe ciemno. I tutaj mają taki brązowy pasek. Lampas. Figurka wygląda bardzo fajnie. Sama saszetka za 12 zł uważam, że jest fajna, ponieważ mamy tu figurkę, zwierzątko oraz kod do gry.
Który też gra zresztą jest bardzo fajna, ponieważ figurki tam ożywają, że tak to nazwę. No, ogólnie moja ocena tej figurki razem ze Skunksem wynosi 8 na 10 punktów, bo jest to bardzo ładna figurka. Jeszcze mam tu unikatowego Skunksa, więc 8 na 10 uważam, że jest to bardzo dobra ocena. Jeszcze ma podwójną buźkę, więc też to bardzo fajnie. No, a więc to tyle. Jeśli film Ci się spodobał, nie zapomnij o łapce w górze, komentarzu i subskrypcji, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz. Dziękuję za oglądanie. Cześć!